Witamy w Twitchowych wiadomościach. Mergano objawy legendozy, zaskoczenie, C S-owcy z projektami, Tour de Pologne Popa, Bagietson Michael ostro leci z Davidem. Przerażony nastolatek jedynie przełyka ślinę i przeprasza. Pitu, pitu, zaczynamy szybciutko, szanujemy czas. Bo wiemy, że ogląda nas wielu streamerów, a to najcięższy zawód świata, którego wykonawcy nie mają nigdy czasu.
Nie pójdziesz? Po piwko. Będę musiał to mówić.
A zaczynamy od tego, że Kongo powróciło. Na czacie Meduski ludziska pisali, że Bonkol leci z ogrem jak z burą suką, nieświadomy tego, że wyzywał Meduskę i w ogóle, że ma dramkę. Bonkol jadł se w międzyczasie chrupki dla psów. A Faraon oczywiście szybko wyjaśnił sprawę.
Meduska, czemu Bonkol cię wyzywa? Bo ma kompleks meduzy, faraona. Chłopie, to jest wszystko kompleks, kur... Potężnego faraona. Mordko, jak można obrażać albo cisnąć gościa, który nikomu nie wadzi? To jest tylko i wyłącznie kompleks. Potężnego faraona. Bardzo mi przykro, że tak wpływam na jego psychikę, ale mam nadzieję, że też kiedyś będzie tak mocnym mężczyzną jak faraon.
Sprawy też powyjaśniał Bagietson Michael. Mateusz Matixokso Kosiorek trenował ris swojego kumpla Davida Tibijskiego zadymiarza podczas streama z Tindera. Chłopaki, gdy zmeczowało ich z chłopem, użyli gifów z bagietką. Cowboy, który jak wiemy ma swoje zasady,
To nie jest znak L G B T, tylko to są barwy y, fugi. Fugi macie niebieskie, fioletowe, czarne, białe, żebyście ten, bo też był już taki zarzut.
opieprzył swoich znajomych, gdyż myślał, że się pod niego podszywają czy coś w tym stylu.
Tam w gifach y, chciał jej bagietkę wysłać. Nie, że ciebie, tylko bagietkę, no nie? I był, wys, wyskoczyłeś po prostu ty jakiś fajny gif twój i on do tej typiarek go wysłał. No i później do tego chłopa tego gifa jeszcze wysłał, ale ogólnie to jest konto Matiego, więc my tam na twoje dane ani nic nikogo nie zapraszamy. Po prostu...
No ja mam nadzieję, bo, bo jeśli coś będzie mi tego, to po prostu ja się pogniewam.
Powiedz, że tam żadnego Instagrama nie podajemy i że tam są moje
Nie,
Ja nie chcę,
zdjęcia.
tam...
ja, ja nie toleruję takich y, rzeczy, dlatego po prostu dzwonię i od razu informuję.
Ja wiem, ja wiem, ja bym na to nie pozwolił.
Ja wiem, że mogą trollować widzowie,
To dobrze, że dzwonisz.
No
No.
że mogą trollować widzowie, ale dla pewności wolę zadzwonić
przestań.
No tak, tak, no, to wiadomo.
i, i was uprzedzić, bo po prostu ja się pogniewam.
Co powiedział Bagieta? Bo ja nie... Czekaj, odpalę na streamie może.
No to, no to dobrze, że za- zadzwoniłeś, bo oni trollowali, no.
A ja jestem cięty na te, na takie historie, ja jestem bardzo cięty na takie historie i David,
Ja wiem, ja wiem.
Zatrzymał grę.
lepiej, żeby mnie nie wkurwić.
Nie da sobie w kaszę dmuchać nawet jak coś mu się wydaje. Bagietson Michael w pełnej okazałości. Ludzie, co zazwyczaj żulą w C S a, w końcu jakieś projekciki. Pago wraz ze swoim ziomem Saju nadawali z okopu. Cosplaye i granko to codzienność u niektórych, ale w tym przypadku robotę robił usługujący streamerom clown. Czyli clown opiekował się klaunami, tylko ten się po prostu nie krył.
Fotele były nasze? O, no, no i to ja rozumiem. To ja rozumiem, no to jest kultura, no to to jest, to tak. Poproszę. Jak najbardziej. Nosa. Ej! Co jest?
Clown nie miał chillu i był koksem.
Nie, trzy. Ej, dawno, dawno nie byłeś taki czysty.
Zajebisty streamek z Clownem, lecymy dalej, bo Next też zrobił mega projekt, czyli granie w piłę podczas bootcampu.
Jest druga.
No nie wierzę, nie wierzę! Biorę, biorę,
No i niektórzy by napisali P P W, ale tutaj zarąbista otoczka, zapowiedzi zawodników. Bootcamp w pieprzonej willi. Ale jakżeby inaczej, jak pojawił się tam sam idol młodzieży Mergano.
What the shit, Mergani? Czarny koń polskiego hazardu? Damn, dawaj fotę.
Do tego mieli nawet konfę.
W sezonie udawał się do kasyna nieopodal stadionu i tam właśnie dawał upust swoim emocjom, tym pozytywnym, jak i negatywnym.
Witam serdecznie. Nie, ponieważ w kasynie byliśmy wczoraj, jeszcze meczu nie wygraliśmy, także działamy indywidualnie. Dziękuję.
Działamy indywidualnie, natomiast y, chciałbym właśnie tylko zaznaczyć, że jeden z zawodników wpływa negatywnie tutaj y, na wszystkich, bo wczoraj wciągnął mnie w kasyno i przejebałem dziesięć tysięcy złotych.
No jak bootcampik się w taki sposób przystroi, okraszy efektami i innymi takimi chujami mujami, no to serio, efekt końcowy jest świetny, a widzowie serio dobrze się bawili. Jednak niektórzy detektywi zauważyli, iż Mergano może chorować na legendozę. Oprócz tego, że poza pojedynczym streamem z koszykówki nie odpalał przez tygodnie siedząc na przerwie, to niektórzy specjaliści twierdzą, iż ma już pierwsze z objawów, których nie dało się ukryć podczas bootcampa.
Czy, czy najprzyjemniejszy zawodnik siedzi tu za karę? Nie, nie siedzi tu za karę, akurat powiem tak, jak planowałem bootcamp, to sam zaproponował, że przyjedzie, także yy, nie siedzi tu za karę, ale on tak po prostu zawsze wygląda. Ale mogę wam tylko powiedzieć, że,
Multimilioner nawet powtarza cytaty wyjęte Xayowi z ust, jak to dobrze się żyje nie streamując.
że wczoraj jak szliśmy z Kubą, to mówił, że świetnie się żyje, jak się nie streamuje, także Także może dlatego dzisiaj jest delikatnie.
Bo jest to kłamstwo, powiedziałem to dzisiaj na śniadaniu jeszcze.
Nie, wczoraj też to mówiłem w aucie, no.
Tak? A, no to dwa razy to mówiłem.
Ale jeszcze
Tylko czekać, aż czarny koń hazardu zacznie mówić na siebie ikona albo coś w tym stylu. Tak poza tym to Kasik stestowała multistreaming i odpaliła jednocześnie na Twitchu, Kiku i YouTubie i jest pierwszą osobą, co dawała timeouty za C-Worda na Kiku. Ach, ta Kasia! Beka też, bo karierę na Kiku rozpoczął Randombrus, miał już pierwszego live'ika i pierwsze co zrobił, to już nakłamał w opisie, iż gra na wysokim poziomie w Lola i lubi różnorodne gry, pomimo iż napierdala w Rasta po szesnaście godzin na dzień. Czerwona karteczka za mitomanię. Dawajcie lajka pod tym filmem, ludziska. Serio, twoje marzenie się spełni. Pajalok wszystkim udowodnił, że marzenia się spełniają.
No serio? Kubica mógł Ewa jeździć Ferrari.
To było twoje życzenie teraz, żeby Kubica wrócił?
Serio? Nie. Tak. Kubica już nie wróci.
A jakie było twoje życzenie?
Kubica już nie wróci.
Nie, fuck.
Artur Rybson Lolgębicz sponiewierany lirycznie i upodlony przez Jellyfrucika. Na swojej poprzedniej transmisji Nerdzik spoglądał sobie na streamek tej kontrowersyjnej postaci, a widzowie przycisnęli co nieco malującego się influencera.
I to zgłoszę na policję.
Serio.
Tak, oni od Magicala i Pasuta przyłażą.
Normalnie.
Słuchajcie. Boże drogi, masakra, powiem wam. Ja nie wiem, kto to jest Rybson, kochani.
Jak... <laughs> Jak się nazywała ta czarna od Jellyfruta? Nie znaczy Jellyfruta?
Dlaczego tyle ludzi mnie wyzywa tutaj?
<laughs> No ciekawe.
Nikt nie spodziewał się jednak, że nasra taką kakę na Cipsona.
Ej, Jellyfrucik sprawdza mojego Instagrama. Kim jestem? Kurwa, nie mogę.
Co to jest?
Ja pierdzielę. Ale konia.
A, to jest jakiś no-name.
E, co?
Kochani.
E, e, e.
Luz. Boże, naprawdę, jakby tu spamicie. Muszę zobaczyć, jak wygląda czat.
Aha, ale L, ale L, jestem no name'em.
Nie był to szczęśliwy dzionek dla Artura, gdyż dostał nawet kosza od sztucznej inteligencji.
No weź zrób taki ponętny głosik.
No dobrze, spróbuję troszkę zmienić ton na bardziej tajemniczy i może odrobinę bardziej zmysłowy. Jak ci się to podoba?
Spróbuj mnie uwieść tym głosem.
<laughs> A no dobrze, rozumiem, że chcesz trochę humorystycznie do tego podejść, ale myślę, że zostaniemy po prostu przy miłej, przyjacielskiej rozmowie. Jak masz ochotę na coś innego, to dawaj znać.
Dobra, spierdal.
Przykład ze swojego szefa bierze jego podopieczny. Strzelec z drużyny Gębicza, młoda krew sceny lolowej na Twitchu Zamiulek, ślini się jak skurwisyn do streamerki Mesyki. Gdy o niej rozmawia, jest cały w rumieńcach, a podczas duosków i poza nimi nazywa ją swoją księżniczką.
To źle?
Miałam napisane pod streamem, że nie gram od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tym czempionem. Mam milion punktów na Yuumi i nie gram od dwóch lat nią.
Boże, przepraszam księżniczko, powinienem to wiedzieć w sumie.
Nie mów tak do mnie, bo się... Będzie incydent na wilkach.
Jak widać, techniki podrywu nerdzików potrafią być mocno obleśne i nachalne.
No zacząłeś, kurwa, pierwszy dzień czekania, aż Mesyka mi odpisze. No myślałam, że ochujeje.
No ale to spoko chyba, czy nie?
No w sumie zadziałało, od razu odpisałam, żebyś nie pisał do mnie drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty dzień.
Żółta karteczka. Tubson nadal upiera się, że miał zakład z Mamonem w Minecraft Speedrun, ale nie daje białka.
I oficjalnie Mamon tatuuje mój nick na czole. Jak była umowa? Czy się wypisze z umowy, czy nie? Piszcie mu, przypominajcie mu codziennie, że miał sobie zatatuować mój nick na czole.
Wygląda na to, że Mitoman Tubson uroił sobie tą umowę w swojej głowie, bo redakcja przeszukała godziny materiałów i czegoś takiego po prostu nie ma. Żółta karteczka. Niemniej
<laughs> Nie daję mu żyć.
jednak taki pojedynek.
Nie no, było, było, halo, ma być tatuaż, ma być tatuaż. Było takie coś oficjalnie przecież. Miał być tatuaż.
No a tak to co? Był też super giga mega event z Minecrafta o ćwierć miliona złotych, w którym walczyli Minecrafterzy. Było mega gorąco momentami.
Nie mogę wyjść, bo mnie nokujecie do burdelu.
A spier...
A chuj ci w dupę, super. Ziarniaku jeba.
No i kurwa, teraz taką pizdę Twitchie, kurwa, siłę.
Nara, nara, ja, ja i tak już zginąłem, pozdro.
Przez Suchara jego drużynka nie wygrała. Michał z Grywu Lisowski chce się wybić na tym samym co Rybson. A Aiko Jemil se jedzie kamperem przez Japonię, ale zdarza też mu się z takim czaderskim piesełkiem jechać. Jak już mowa o jeździe, to przecież na Kiku Popa trwa Tour de Polonaise. Ogólnie planów jako takich na wyjazd nie ma lub nie są udostępnione publicznie. Jedyna odpowiedź jest od szefuncia Olszy.
Dziękuję.
Jeździmy Polonezem, dopóki się nie rozjebie, no co no.
O co chodzi w tym turze? A to, a co, musi o coś chodzić? Suchar jeździł samochodem, jadł i pił, i pił alkohol. trzysta sześćdziesiąt złotych na godzinę.
No, my to zrobimy jeszcze raz dzisiaj.
Dramki nie ma Suchar? Odpowiedział, że jest po prostu trendsetterem i zignorował zaczepkę, a chłopaki w sumie dobrze się bawią podczas wyjazdu. Za dobrym humorkiem stoją często gęsto pewni mali pomagierzy.
O, no, tak będzie można. Sobie schowam. To był
Niestety w Polonezie jest tak upalnie i gorąco, że wuja Budyń zaczął się topić na liw, jak jakiś ludek z wosku.
Tasa Andreas.
Tak dziwnie pracuje?
Cicho, cicho! Co to? A rzeczywiście, nierówno, nierówno, nierówno dosyć pracuje.
Klimatyczne ognisko nocą.
Shoutout dla Szala, tak.
Prywatne koncerty Olszy.
Tymczasem ci podziękuję, bo są w życiu rzeczy ważniejsze niż szparka. Nie mówię o twojej dupie, zobaczysz na grupie, że Olsza to marka, marka, jebać Tisa.
I masa dziwnych shotów.
Dzień dobry, ja mam takie pytanko, bo słyszałem, że proboszcz przegrał milion złotych w kartach. Czy to jest prawda?
Nie.
Ale obecny proboszcz, czy ogólnie nie? Żaden proboszcz, nigdy.
No pan się pyta, czy proboszcz przegrał. Proboszcz,
proboszcz nie, ale a poprzedni proboszcz?
Co do poprzedniego ja nigdy nie, nie mogę się wypowiadać, bo nie wiem co i jak.
Dobrze, a, ale a ma pan jakiś kontakt do tego proboszcza?
Nie.
Nie? Szkoda, bo go chcieliśmy zaprosić na karty dzisiaj wieczorem, żeby, żeby z nami zagrał.
Ogólnie jak Olsza bierze udział w jakimś evencie, to zazwyczaj jest śmiesznie, bo to mega pozytywny gostek ni. Jak na razie projekcik Popa udany, nie to co egzamin na prawko meduski.
Bezbłędnie, kurwa, jadę elegancko. Już wracam do Zordu, nie? Wracam już do Zordu i moi drodzy, co się dzieje? Ha! Wiatr nie wieje, kij się chwieje. Yy, stoi dziadek przy pasach, ale odwrócony i sobie z kimś rozmawia. Ja przyhamowałem przy tych pasach, zachowałem szczególną ostrożność. Mówię, nie przechodzi, jadę. Przejeżdżam, a dziadek nagle k***a, odwrót, krok do przodu, ten mi zahamował. Mówi, no niestety, proszę pana. A ja jak wybuchłem, zacząłem krzyczeć na całe auto. Mówię, jebany dziad, kurwa. I chłop się wystraszył, mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nigdzie się nie zamieniam. Jedziemy do Zordu i chuj, ja umiem jeździć, panie. Już pana dowiozę do tego Zordu, jeździliśmy godzinę bezbłędnie. Mówi, proszę się zamienić. Ja mówię, nic się nie zamieniam, jedziemy do Zordu. Nerwy miałem takie, że szok.
Ostatecznie faraon po przekroczeniu dopuszczalnej ilości punktów karnych zdał egzamin za trzecim podejściem. No a tak to na Twitchu to jeszcze wodzu se robił goferki z konkubiną.
Eksperyment, widzowie, ja nie wiem, czy to zadziała.
Ja pierdolę! Przepraszam! To nie był, to nie był dobry pomysł. Nie działa
Ja coś sikam ze śmiechu.
Szeliga miał mega dramę z Mariem i zagranie z nim rankedzików w C S ie jest oficjalny wyjazd z Shelly Industries.
Oni chodzi o to.
Staro mi napisał, że z Marianem sobie gra, że nie, nie gra z nami.
Ten ziomek z Marianem gra?
Nie, że im Staro gra z Marianem, że nie gra z nami.
Aha, no to już więcej z nami nie gra, no i tyle. Pierdolę.
<laughs> Napisał u Mariana na wypożyczeniu jestem, X D.
Aha, no to już więcej z nami nie zagra, no i tyle.
Chuj w tego Szeliego, kurwa, on jest taki przyjebany na umyśle, kurwa. Chłopak będzie siedział, kurwa, cały dzień łaskawie, aż go zaprosi na granie, to czego go nie wziął z samego rana, kurwa. I problem robi, że kurwa gra ze mną.
Chyba chuj w tego Maria, kurwa, skoro tak pierdolę. A po, a po pierwsze, kurwa, yy, Staro nie czekał od rana, bo go kurwa nie było.
No i Mokry Suchar najprawdopodobniej zakochał się w Disco Karolu i znowu wypowiada się mega pozytywnie na jego temat, wróżąc, że Karolek kiedyś będzie top jeden streamerem Twitcha, gdyż jarzy branżę i jest młody, a do tego ma ekipę.
I jak Disco Karolowi nie odjebie z powodu pieniędzy, nie odjebie mu z powodu jakiejś laski, albo od sławy z jakiegoś powodu, no to powinien zostać top jeden streamerem pewnie. Z tam z chłopakami, z Pirlo i z Deichmanem. Znaczy no całej tej trójce musi nie odjebać po prostu. Mu- musi mnie odjebać i muszą się jakoś nie pokłócić. Ale chłopaki są młodzi, więc jest duża na to szansa.
No zobaczymy, zobaczymy, bo ekipka tej młodej postaci Brokis ogłosiła swój pierwszy poważny projekt, czyli wyjazd ekipowy na Maltę. Może się dziać, ale no w trailerze jest grzebanie po śmietniku, a potem dzwoni Szymol, więc całkiem możliwe, że chłopaki będą kręcić aż miło. Ale może kontencik też jakiś będzie. No i co dzieki za do no i na Raesa.